I've longed for this moment to have you for myself in a cabin.
Witajcie we vlogmasie numer trzynaście i od razu, nie wiem jak wam to w ogóle powiedzieć, przyszłam przed chwilą do domu i stała paczka pod drzwiami i w ogóle tej paczki się nie spodziewałam. W ogóle myślę, co ja znowu zamówiłam? Ja patrzę, a jest to prezent. Nie wiem, czy mo- nie, nie mogę wam pokazać niestety adresu, ale jest to prezent od Ani z kanału An R Vlog. Ja się zupełnie nie spodziewałam tego, na pewno niczego nie wygrałam u niej, tak więc wydaje mi się, że to jest taka paczka niespodzianka i chcę ją otworzyć razem tutaj na wizji, żebyście widzieli. Naprawdę jestem w szoku, bo nie, nie, nie spodziewałam się tego. Jeszcze nic do Ani nie napisałam, zaraz do niej napiszę. Co ona nam tutaj spakowała, jaka to jest niespodzianka. Jestem ciekawa, jest bardzo ciężkie pudełko. Czekajcie, może ja tutaj trochę niżej zejdę, żebyście mnie też widzieli. Nie mam pojęcia, co to może być. Natuś, chcesz tutaj przyjść? Zobaczyć? Otworzymy tą paczkę. Aniu, co ty tam nam zapakowałaś? To jest naprawdę ciężka paczka. Co to może być? Jak myślisz? Oj, <laughs> no mi się wystraszyłam. Jak myślisz, co tam jest? A ty w czapce Mikołaja siedzisz?
Hmm. Hmm.
Jak myślisz? Zgaduj, co tam jest.
I don't know.
Ale ciężko rozpakować. Dobra. Jest. Otwieramy.
Tak.
To jest zupełna niespodzianka. Ja się niczego kompletnie nie spodziewam. Ania nawet mi nie pisnęła nawet słówkiem, że w ogóle coś nam szykuje. Że co? Że... Ale z jakiej to jest okazji? O matko, spójrzcie. Całe pudło kosmetyków i słodyczy.
Co to jest?
To chyba... To nie są takie jak marble? Czy to są słodycze? Co to jest? Nie, to mi się wydaje, że to są takie ten... Yy, do kolekcjonowania.
Uj, zabawki.
Sprawdź. Aniu, napisz, napisz nam, do czego to jest.
O!
Tak mi się wydaje, że to są takie marble kulki. One są takie, wiesz, że je się ustawia na przykład się te pionki i można na przykład rzucić, to się kolekcjonuje. Zobacz, jaka kaczuszka tutaj jest. Spójrzcie. Jakie śliczne. To dla ciebie, proszę.
Dziękuję.
Jeja, czekajcie, bo tutaj jest kartka. Dwie kartki? Dwie kartki. Ania, Natalka, proszę.
<laughs> Potwora.
Natalka.
Ania, Natalka.
Kartkę.
Ale z jakiej to jest... Boże! Normalnie jak e, gwiazdka przyszła chyba do nas wcześniej. Co to jest? Kartka świąteczna. Z pięknymi życzeniami. Ja zaraz to sobie przeczytam.
O.
Ojej, ja. Ja zaraz ci to wszystko przeczytam.
Ma. Ma.
Małą gwiazdkę przed świętami. Zaraz ja ci wszystko przeczytam.
Proszę.
Przepiękne życzenia są. Spójrzcie, jak Ania dużo napisała. Zaraz będziemy wszystko czytać. O, jaka ta jest fajna kartka. Wow. Ale dobra, przejdźmy tutaj. Jezu. Ile tutaj jest rzeczy. Z balea wszystko. O matko. Chusteczki, maseczki. Co to jest? To ten z białą czekoladą. Ale co to jest? Razor Shampoo White Chocolate. To jest jakaś pianka? Czy to jest dezodorant? Boję się przycisnąć, przycisnąć, może to jest jakaś pianka.
To to? Myślę... Co?
Mit dem Duft von Schokolade.
Co to jest? O.
Jeju, to masz, to jest dezodorant. Body spray. zero procent aluminium, to jest dla dzieci właśnie. Spray. Pryśniemy? Nie w ciebie. Ale pachnie. Uuu, wow. To twój pierwszy dezodorant.
No.
Ale super, dziękujemy ci, Aniu. I cała rodzinka oczywiście. O, to kolejna rzecz dla ciebie. Zobacz.
Dla mnie?
Szampon i chyba odżywka. Nie wiem. Y, Spulung? Fly me to the moon.
Fly me to the moon.
O, ale ładnie pachnie. Wiecie, chciałabym to spróbować, ale to jest chyba podobny zapach. Jeju, ile rzeczy. Wow. Kolejna rzecz. Aniu, jakie prezenty. Dream Big. Z kokosem, mój ulubiony zapach. Nie wierzę, tyle rzeczy. Wiecie co, ja tutaj zaraz wszystko wyjmę i wam pokażę. Kolejna rzecz z kokosem. Zobacz. Wow, to jest chyba e, mydło, mi się wydaje. Body lotion, balsam do ciała. To my potrzebujemy. My używamy po prostu codziennie balsam i nam po prostu litry idą. Ale ładnie pachnie.
Fly me to the moon.
Pomachaj. Mój. I się nie dzielę.
Mm, to mnie.
<laughs> Zaraz wszystko wyciągnę i Wam pokażę, co my tutaj dostałyśmy. A teraz dokładnie możecie zobaczyć, ile rzeczy dostałyśmy od Ani z kanału N R Vlog. Tutaj macie napis na dole, jej kanał. Koniecznie pójdźcie do niej, bo ona co miesiąc, zawsze na początku każdego miesiąca robi taką wielką paczkę z firmy Balea, kosmetyki Balea, tylko dostępne w Niemczech. I ona robi rozdanie właśnie na pięciokilogramową paczuszkę. I zobaczcie, ile rzeczy tam było. Spójrzcie na to. Cały zestaw dla Natalki, dla dzieci. Po prostu mega. Zapachy są tak żywe, jakby, nie wiem, to były jakieś prawdziwe owoce. Na przykład ta, ten balsam do ciała z kokosem. Ja uwielbiam kokos i to po prostu ten zapach jest mega. Gdzie to jest to? Szampon z białej czekolady. Ten zapach po prostu... Idę dzisiaj umyć włosy jeszcze raz, pomimo że wczoraj myłam. A to! Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Szampon z tutaj, a tutaj odżywka. Znaczy mam nadzieję, że to jest odżywka. Za bardzo nie znam niemieckiego, ale wydaje mi się, że to jest szampon i odżywka razem. I to jest taki arbuzowy zapach. Przepiękny. Do tego dostałyśmy jeszcze dwie świeczki, multum maseczek, tutaj mamy sole do kąpieli, kartki świąteczne, <laughs> dostałyśmy nawet miętusy. No i ten przepiękny ani-, a nie aniołek, Mikołajek, który jak tutaj się włączę, zobaczcie, jak pięknie świeci. Zaraz będzie wieś, e, powieszę go na honorowym miejscu, na naszej choince. Do tego jeszcze mamy chusteczki do demakijażu, ponoć bardzo dobre, z grapefruitem. E, co jeszcze tutaj mamy? Aha, i tutaj, co na początku myślałam, że to są takie, e, kuleczki do zabawy, a to są, mi się wydaje, że kuleczki, e, takie do rozpuszczenia w wodzie, takie jakby mydełko, ale, ale jeszcze napiszcie mi w komentarzu, jeżeli wiecie dokładnie, co to jest. E, bo mi się wydaje, bo one są takie dosyć miękkie teraz, jak je zaczęłam tam wyjmować, że wydaje mi się, że to właśnie się roztapia, że do kąpieli można je wrzucić, ale dajcie mi znać, czy, czy mam rację. Nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałam, takich fajnych ludzików, no spójrzcie. Są ludziki, tutaj chyba widziałam gdzieś, o, delfina tutaj widziałam, no prześliczne, no i życzenia tutaj. Aniu, bardzo, bardzo Ci dziękujemy i całej Twojej rodzinie i wesołych świąt dla Was również. Może mi nie uwierzycie, ale ja dosłownie mam łzy w oczach, jak ja na to patrzę, bo ja tego rozdania nie wygrałam. Ja tylko pisałam dla Ani, że bardzo bym chciała takie <laughs> kosmetyki Balea, że, że super pomysł w ogóle na rozdanie, jak ona po raz pierwszy to w ogóle ogłosiła, że będą takie rozdania. Oczywiście brałam udział. I to, Ania, ty masz wielkie serce, naprawdę. Mam nadzieję, że to dobro do ciebie powróci, bo naprawdę jesteś mega osobą z wielkim, wielkim serduchem. Mikołaj idzie teraz na honorowe miejsce. Będzie wisiał tutaj.
I będzie zawsze na naszej choince i to będzie mi zawsze przypominało Anię i jej rodzinę. Zobaczcie, jak nam elfy spsociły, to znaczy nie. Elfy zostały złapane przez Natalki misia. To jest ulubiony jej misio i zobaczcie, co się stało z elfami. No ja nie wiem. Czyżby misio wziął sp- sprawy w swoje ręce? Chyba tak. Są przyklejeni taśmą klejącą. No spójrzcie. W ogóle nie mogą się poruszyć. No to zaczynamy otwieranie naszych kalendarzy. Może od czego zaczniemy?
Może to.
Od tego? Okej. Czyli szukamy dzisiaj numeru trzynastego. Wybieraj. Ja widzę cztery.
Tutaj?
O!
To jest cztery.
Muszę sobie przypomnieć, co to było. Nie pamiętam, co to jest. Kompletnie.
Okay.
Dla mnie to też będzie mała niespodzianka. Co to może być? Hmm?
Book.
Książka?
Oh, <gasps> these are metallic pens.
Wow. Ekstra.
And uh, wow.
Pokaż je.
Dziękuję.
Pokaż. O! Nie ma za co. Ale jak ty ładnie pachniesz w ogóle. <laughs> Metaliczne długopisy.
Ej, osiem, osiem.
No. I to jest z tej um, jakiejś firmy Docrafts. Zobaczcie. A są też złote, srebrne. No fajne. Kolejny, ja chyba otworzę sobie perfumę. Numer trzynaście. Numer trzynaście jest tu. Spróbuję go otworzyć. Wiecie, że zawsze jest problem. Ale Natalka znalazła sposób i on działa. Uuu, please me. Mm. Zobaczymy. Nazwa bardzo fajna. O, przepraszam.
It's okay.
Numer trzynaście, różowy. Uuu. Pachnie jak Hugo Boss Femme. Powąchaj. Chyba że chcesz mnie powąchać. Kwiatowy, bardzo delikatny. Fajny, podoba mi się. Też idzie do mojej torebki. Musisz troszkę poczekać.
Mm.
Fajny zapaszek. Kichniesz? <laughs> Sobie w nos psiknęłaś. Tak?
<laughs> Tak.
Numer trzynaście teraz tutaj z Yankee Candle. Gdzie jest numer trzynaście? My dwunastkę otworzyłyśmy?
Tak.
No tak. trzynaście.
Czternaście.
O, tu jest na samym rogu, widzicie? Czerwona świeczka. Nie dam rady otworzyć.
Um, bardzo fajna. Jakby wiśniowa. Co to może być? Pomegranate. Czyli granat. Mhm, bardzo fajne. Pomegranate i gin fizz. Gin? Spojrzałam teraz na choinkę, myślę, co tam się tak świeci, a to jest ten Mikołajek od Ani. No, fajnie mamy.
Okay.
Kolejne.
Kolejne to
Ferrero Rocher.
trzynaście. Tu.
Okej. Na samym rogu.
O tu. Mm.
Co to może być? Jak myślisz, co tam jest? Jaka? Biała, zwykła czy czarna?
Um,
Ja, myślę, ja też myślę, że biała.
biała. <laughs>
Okej.
Nie.
Co jest? Oryginalna?
Tak.
O!
Oh, I ripped it.
To nic. Wenezuela. Christmas skates.
I just popped it. Wee. Fly.
Że co? Że w lok w lokalni ludzie w Wenezueli, w, w stolicy, czyli w Caracas, że w świąteczny poranek wszyscy wchodzą, y, ubierają łyżwy i jadą y, do kościoła? Okej. Nie wiedziałam, taka tradycja.
Look how much we've opened.
No bardzo dużo, już jest ponad, ponad e, połowa adwentu. Okay, kolejny Reese's.
Tak.
Numer trzynaście, chcesz otworzyć?
Bo ja pamiętałam.
Pamiętasz?
Tak.
Też na rogu. Zobaczcie, tutaj na samej górze.
Tu.
Mhm.
Okej, jaki? Jaki jesteś?
E, wydaje mi się, że będzie w białej czekoladzie.
Nie ten.
Też tak widzisz, że będzie w białej czekoladzie?
Albo nie ten, ten.
Obstawiam. Okay.
Tak!
Biała czekolada. A nie, z cukiereczkami, zna! Super.
I guess correctly.
No. A teraz mamy wszystkie już tak otwarte.
I teraz the big deal.
Teraz najważniejsze, na które wszyscy czekają.
Let me just get some scissors.
Uwaga, uwaga. A mamy tutaj, tak? Z przodu.
Here you go.
Szukamy numeru trzynastego. Wy pewnie widzicie. dziewiętnaście. osiemnaście, dwadzieścia jeden.
Piętnaście.
A nie, to ten, o to było.
Eighteen.
trzynaście.
Ah!
No właśnie, i tego się trochę boję.
But it's shaky.
No właśnie, coś tam słychać, jakby coś tam latało. Mam nadzieję, że po prostu nic nie jest zepsute. Zobaczcie, numer trzynaście. Bardzo mnie intryguje to. Bardzo. Zobaczymy, co to jest. Hmm. Słyszycie? Coś tam jest takiego. Się boję, że coś jest nie tak.
Metal.
Otwieramy. O, ale śliczne. Czy to jest do zawieszenia?
Tak.
I prezent.
Wow. I dwa prezenciki. Ups. Chciałam wam pokazać. Zobaczcie. Widzicie to? To powiesimy sobie na tym, przy lampie.
No tak.
Ale ładne. A jak to się otwiera w ogóle? To można to włożyć coś? Chyba. Nie wiem, nie chcę połamać.
Ma, mała, że, że mała.
Mała rzecz, a mam nadzieję, że ucieszy. Oczywiście, że ucieszyła. Przepiękna. No i te prezenciki jeszcze.
So soft.
No, to możemy też włożyć do, na choinkę. A to zaraz powiesimy tutaj na lampie.
Hmm.
Tylko nawiesimy chyba tam, pod tamtym, żeby nikt się w głowę nie stuknął. Chociaż my małe jesteśmy. Zobaczcie, jakie śliczne. Jest taka kletka dla ptaszka. Przepiękne. Jestem tylko ciekawa, czy to się otwiera tutaj. A ja się tak bałam, że tutaj jest coś, co nie wiem, odpadło, bo to tak było.
Well, what was that noise?
O, to metal.
Ah, ah.
Wow. Może tu się otwiera? Chyba. Tak.
Don't think you're supposed to open it.
O, zobacz.
Oh.
Otwiera się i później można coś tam wymienić. Zobaczcie, ptaszek jest.
We can put Goldie in there.
Bombka. Goldie naszą. No coś tam. Śliczne. Dziękujemy Ci, Marysiu, bardzo. Ja się po prostu nie mogę doczekać, żeby otworzyć te kalendarze i pewnie tak samo jak Ty. I zapraszamy do Marysi na kanał Rodzinka jeden plus trzy. Tam ona otwiera kalendarz od nas. A my już się z Wami dzisiaj żegnamy i do zobaczenia jutro. Pa!
I've longed for this moment to have you for myself, in a cabin out in nowhere, just us and no one else. I've decorated everything till we're perfect for this week.